To ja, święty Mikołaj, ale ten prawdziwy biskup od potrzebujących. I proszę mnie nie mylić z tymi krasnoludami. Ja namawiam do pomagania, nie do kupowania. Słyszałeś o rodzinnych domach dziecka? Zakładają je ludzie o wielkich sercach. Tych dzieci życie nie oszczędzało. Dziś mają mamę, tatę, rodzeństwo i dom. Dzięki wam istnieje fundusz edukacyjny dla tych rodzin. Jeśli chcesz pomóc, wyślij SMS o treści pomoc pod numer 75 85. Koszt 6 zł 10 groszy z VAT.
Dzisiaj w czwórce o 18:10 Tim Allen w komedii Śnięty Mikołaj. O 20:00 Hugh Jackman w filmie Serce nie sługa. I o 21:50 Roy Scheider w filmie Nuklearna walizka. Zapraszamy. W czwórce na święta gwiazdy będą lśnić prawdziwym blaskiem.
Dobry wieczór. Nazywam się Jack Barry.
W Wigilię Roy Scheider w filmie Nuklearna walizka. W pierwszy dzień świąt Ben Affleck i Samuel L. Jackson w thrillerze Zmiana pasa.
Bóg wrzuca dwóch gości do papierowej torebki i pozwala im się szamotać.
Nicole Kidman w horrorze Inni. W drugi dzień świąt Julia Roberts i Kirsten Dunst w dramacie Uśmiech Mony Lizy. Ralph Fiennes i John Turturro w znakomitym dramacie Roberta Redforda Quiz Show.
Może i pana obejrzą.
Zapraszamy na święta do czwórki. Opowieść o rodzinie, przyjaźni i odwadze. Pełen zmysłowej muzyki i tańca największy przebój indyjskiego kina. Czasem słońce, czasem deszcz. W pierwszy dzień świąt o 23:50 w czwórce. Zapraszamy.
To nie szpital, tylko zakład psychiatryczny.
Szpital polowy amerykańskiej armii.
Obiecałam sobie, że nie zdradzę męża. Takie spoufalenie niszczy dyscyplinę i morale. Zepsułaś mi apetyt. A ty kto jesteś? Doktor Jekyll, a to mój przyjaciel pan Hyde.
Tu wszystko jest postawione na głowie, ale to może jedyny sposób, by zmierzyć się z absurdem wojny. Film Roberta Altmana Masz. W sobotę o 20:00 w czwórce.
To ja, święty Mikołaj, ale ten prawdziwy biskup od potrzebujących. I proszę mnie nie mylić z tymi krasnoludami. Ja namawiam do pomagania, nie do kupowania. Słyszałeś o rodzinnych domach dziecka? Zakładają je ludzie o wielkich sercach. Tych dzieci życie nie oszczędzało. Dziś mają mamę, tatę, rodzeństwo i dom. Dzięki wam istnieje fundusz edukacyjny dla tych rodzin. Jeśli chcesz pomóc, wyślij SMS o treści pomoc pod numer 7585. Koszt 6 zł 10 groszy z VAT.
Dzisiaj w czwórce o 18:10 Tim Allen w komedii Śnięty Mikołaj. O 20:00 Hugh Jackman w filmie Serce nie sługa. I o 21:50 Roy Scheider w filmie Nuklearna walizka. Zapraszamy! W czwórce na święta gwiazdy będą lśnić prawdziwym blaskiem.
Dobry wieczór. Nazywam się Jack Barry.
W Wigilię Roy Scheider w filmie Nuklearna walizka. W pierwszy dzień świąt Ben Affleck i Samuel L. Jackson w thrillerze Zmiana pasa.
Bóg wrzuca dwóch gości do papierowej torebki i pozwala im się szamotać.
Nicole Kidman w horrorze Inni. W drugi dzień świąt Julia Roberts i Kirsten Dunst w dramacie Uśmiech Mony Lizy. Ralph Fiennes i John Turturro w znakomitym dramacie Roberta Redforda Quiz Show.
Może i pana obejrzą.
Zapraszamy na święta do czwórki.
Opowieść o rodzinie, przyjaźni i odwadze. Pełen zmysłowej muzyki i tańca największy przebój indyjskiego kina. Czasem słońce, czasem deszcz. W pierwszy dzień świąt o 23:50 w czwórce. Zapraszamy.
To nie szpital, tylko zakład psychiatryczny.
Szpital polowy amerykańskiej armii.
Obiecałam sobie, że nie zdradzę męża. Takie spoufalenie niszczy dyscyplinę i morale. Zepsułaś mi apetyt. A ty kto jesteś? Doktor Jekyll, a to mój przyjaciel pan Hyde.
Tu wszystko jest postawione na głowie, ale to może jedyny sposób, by zmierzyć się z absurdem wojny. Film Roberta Altmana Masz. W sobotę o 20 w czwórce.